Witam, zaczynamy kolejny dzień. Marcin przyjechał, jedzie do siebie. Później może mnie zabierze. Ja bym chciał, żeby on tu przyjechał po mnie. I ja bym jego motorem pojechał, bo ja chcę te wszystkie skutery moje z restauracji tutaj zwieźć. Po pierwsze, że tutaj będą stały pod dachem tam. A pora deszczowa, no myślę, że dzisiaj. No ja codziennie mówię, że już myślę, że powinno padać, ale zobaczcie, że to już powinno padać. Już dzisiaj nie jest gorąco, tak jak temperatura spadła znacznie, jakieś tam, nie wiem, z 10 stopni w dół.
No tutaj to nagrywa, ale jest. Żeby nie było, że nie ma.
No jestem.
Każdy sobie robi na kolejną.
Tak, tak, tak.
Nie to, żebym mu wytykał.
Trzecią czy czwartą dziś?
O panie! Już będziesz miał palpitacji serca.
Nic się nie bój. Spokojna twoja rozczochrana.
Dobra, widzimy się za chwilę. Moja rozczochrana to tak.
Co? Co piesku? Srejla w takim samych kolorach jak Lejla chodzi do basenu.
យើងលឿនតំតយស្ទី Ja tom toy.
I jeszcze jeden na głęboką wodę. Stefan doskonały pływak. A Lejla już czeka, żeby go przyatakować.
And today not no have no enough sun.
O. Sun, yeah. Słuchajcie, ja sobie zrobiłem kaszę pęczak z cebulą, z czosnkiem, zasmażana, z jajkiem i zaraz zjem. A Marcin przyjechał i przywiózł mi jeden z moich skuterów, żeby stały już tutaj, bo jechał z dziewczyną i ona wzięła jeden motocykl jego, a on przyjechał z knajpy na moim. Jeszcze mam jeden do ściągnięcia.
Emisję najnowszego odcinka serii Władcy Świata, zatytułowanego Niewolnicy wraz z
Srejle w nowej stylówce.
No.
Yeah, from China. Marcin przyjechał znowu, ale jedzie dalej, bo jest zajęty. I co? I przyjedzie później, no. Streja nazbierała mango. Zobaczcie, ile tego tutaj nasze mango. To dobre mango.
1 kilo.
A, to gdzieś tutaj jest to mango. Część pospadała, to pogniła.
One more mango. I'm so happy. Beep, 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 beep. Beep, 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 beep.
You need help?
Oh, it's okay.
Wziąłem się za drugi worek.
Keep flying.
Co tam? Stefana słyszę. Stefan włazi do sąsiadów i co, wyjść nie potrafisz? Tędy nie przejdziecie. No i co? Tędy. Tędyk. Chodź. Dobra, już mają nowy plac zabaw. Ja zaraz muszę jechać na restaurację. Streja pojechała po jakieś zakupy.
Marcin przyjechał po mnie. Ja sobie pojadę z Marcinem i dzięki temu zgarnę motocykl. Słuchajcie, Marcin złożył wędzarnię.
No, Marcin dużą robotę.
<laughs> I tu jest jakaś niewiadoma. Okienko Pankracego. A może tam wchodzi sobie Lejla i tu głowę sobie. Może to jest domek dla Lejli albo dla kota.
Widzisz. Żarty na bok.
No nie wiem, czy to przejdzie.
No nie. Bierzesz pan.
No.
Patrz pan, no. Na instrukcji jest napisane, że tak ma być. No i ja co ci ja poradzę na to, no. Więcej. No jest na rysunku, na rysunku jest, że tak ma być, no.
Coś mi tu nie gra. To jakiś niedopracowany model, bo po co tu drzwiczki?
I w ogóle brakuje czegoś. Zobacz. O takiego w ogóle nie ma czegoś tutaj.
To powinno być do góry nogami moim zdaniem.
Nie, na 100% nie, no. Nawet jeśli byłoby do góry nogami, to i tak nie.
Tam wystarczyło jedną rzecz przemienić, to już doszliśmy. To po prostu tutaj. O. Nie, no już jest wszystko dobrze. Nie? O. Teraz jest świetnie, bym powiedział. O.
De la guitarra mano.
Tak.
I teraz zdjęcie tylko robimy.
O. Tak.
I tak, i wystawiamy 50 dolarów.
Tak.
Orzesz ty w dziuple, panie kochany.
Dobra, przyjechał Polak Rodak. Jest turystycznie tutaj w Azji i przyjechał na pizzę. No i dobra, może wchodzić. Sros w tym czasie robi porcję pierogów. A Marcin pojechał po dżunku, też zaraz będzie. Do przedszkola. No, myślę, że powoli ok. Pizka gotowa. Słuchajcie, trzeba poprawić bigos. No nic, trzeba go rozcieńczyć. To jest lekko za słony ten, co mamy. I wkroiłem mięsa, kiełbasy, no żeby no nie tylko samą kapustą. Dobra, to jutro to ładnie ściemnieje. Bigosik. No kilka porcji odratowanych. No i tyle. Teraz już nie będzie bigos Marcina, teraz będzie bigos prezesa, bo to już ja kończyłem i można powiedzieć doprawiałem, a tak naprawdę nic właśnie nie doprawiałem, żeby rozcieńczyć tamto, co było. Czyli tak zwane doprawianie bez przyprawiania. Ale powiem wam, że teraz to ja już wiem, dlaczego Polonia pierwsza nie odniosła sukcesu. No. Ktoś był odpowiedzialny za kuchnię. I tam też był bigos. Oczywiście żartem mówiąc, ale tak to jest, jak człowiek, który gotuje, jest na diecie i nie próbuje, albo próbuje minimalną ilość. Ja spróbowałem, faktycznie był za słony. Ale tak jak mówię, no to po prostu rozcieńczyć z niesłonym i tyle.
Dobra, ja zaraz się zawijam. Swoje coś tam zrobiłem. Dzisiaj tutaj siedział jeden gościu, zamówił pierogi i na koniec nam powiedział do widzenia. Tak przez cały czas po angielsku z kelnerkami. Też Polak podróżnik. Nikogo więcej oprócz tego, ale to codziennie ktoś nowy, codziennie, codziennie coś i to ja mówię, my się jeszcze nie rozgłaszamy. Bo ja się nawet bałem, wam powiem szczerze, jakby ktoś dzisiaj przyszedł i powiedział, ja przyjechałem na bigos. Dlatego mówię do Sros jedź. Tylko bym miał to inaczej, lepiej zrobione, tylko więcej, tylko że Sros kupiła takie, mówię, kup 3 kapusty, nie? A to kupiła takie malutkie, takie, no trochę większe od pięści, no. Także tak to wygląda. Co tam, droga pani? Kończymy, zamykamy ten teatrzyk na dzisiaj. Dobra, finish, ja jadę do domu. No.